Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Jagoda i witam Was po krótkiej przerwie, bo w sumie teraz trwała sesja, właśnie się skończyła sesja, dzisiaj miałam ostatni egzamin, także wracam do czytania, bo teraz naprawdę z moim czytaniem ostatnio to była masakra i po prostu czytałam jedną książkę na 2 tygodnie, bo no nie miałam czasu, wiadomo jak to jest podczas sesji, ale wracam. Ci z Was, którzy już może mnie oglądają, widzą, że w końcu zmieniłam tło z bardzo oryginalnego białej ściany na regał i obraz z Mozartem w końcu. W końcu kupiłam regał taki, który mogę sobie ustawić jako tło do nagrywania, bo tak to wiecie, miałam na przykład jedną długą półkę na całą ścianę, później tutaj jakiś regał, później jakiś mały z innej strony pokoju i to było takie, że no nie mogłam za bardzo na tle tego nagrywać. Ale już kupiłam nowy regał i od teraz będę nagrywać w ten sposób. I przechodząc już do filmiku, dzisiejszy filmik to jest TBR na czerwiec. I pierwszą książką, którą chcę przeczytać w czerwcu, za którą już się zresztą zabrałam, przeczytałam już kilka stron, jest Sezon na truskawki. Ja tą książkę zobaczyłam na Instagramie u bestsellerek chyba i się nią zainteresowałam właśnie przez opis. Bo podsumowując, jest to książka o kobiecej seksualności. Jest ona naprawdę fajnie napisana, to znaczy ja na początku myślałam, że to jest taki poradnik, typowo na przykład, że są jakieś pytania i odpowiedzi, czy coś takiego i się zastanawiałam, w jaki sposób to będzie zrobione, albo pytania są do jakiej grupy dziewczyn, do jakiej grupy wiekowej. Jak tak sobie zaczęłam czytać, to się okazuje, że to są po prostu takie historie, to znaczy ta książka nie ma typowo takiej fabuły, ale są takie historie i nie ma takiej, to znaczy może jest główna bohaterka, ale nie ma imienia, tylko na przykład jest powiedziane, że no była taka dziewczyna w czasach, jak byłam w podstawówce i ta dziewczyna coś tam, coś tam i właśnie historia o tej dziewczynie, jaka ona była i odnośnie tej seksualności. Na razie bardzo mi się podoba, chociaż przeczytałam, nie wiem, może 50 stron, coś takiego. Wydaje mi się, że ta książka jest skierowana do dziewczyn, do młodych dziewczyn, do młodych kobiet, tak bym powiedziała między 15 a 20, 25 rokiem życia, coś takiego przynajmniej na razie. I ogólnie tak patrząc na ten początek, który dopiero przeczytałam, to ta książka wydaje mi się, że pomaga właśnie młodym kobietom się tak otwierać, polubić swoje ciało, zaakceptować siebie i zaakceptować swoją seksualność. Tutaj też jest jakieś łamanie tematów tabu, także wydaje mi się, że to będzie bardzo fajna książka i przeczytam ją jako pierwszą, no bo już zaczęłam ją zresztą czytać. Kolejna książka, którą wybrałam sobie do czytania na czerwiec, to drugi tom Wiedźmina, za który próbuję się zabrać już od, nie wiem, 2 miesięcy, ale no jak już mówiłam, była sesja i przeczytałam tylko kilka stron, dosłownie chyba jeden rozdział i po prostu nie mogłam dalej jakoś czytać, nie miałam totalnie ochoty, a teraz mam wolne, Teraz sobie przyjechałam do domu do Poznania, jestem bardziej na łonie natury, a nie w centrum miasta, więc Wiedźmin to są idealne klimaty na to. Właśnie mam ochotę też na coś takiego słowiańskiego, związanego z naturą trochę. Jakaś magia, demony i tak dalej. I jeżeli mi się uda, i jeżeli się wciągnę w ten drugi tom, to pewnie zacznę też od razu trzeci tom Wiedźmina. Tak planuję, przynajmniej zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak się wciągnę. Jako że jestem jeszcze trochę w tych klimatach sesji, a ja studiuję śpiew operowy, to stwierdziłam, że przeczytam sobie książkę Dziewczyna z Neapolu. I to jest książka autorki serii Siedem Sióstr. Ja co prawda tego nie czytałam, ale wydaje mi się, że to jest taka dosyć popularna seria i co za tym idzie, chyba autorka jest w miarę okej, dlatego też tak zaryzykowałam i kupiłam tą książkę. Tym bardziej, że temat mnie interesuje. Poza tym jakoś tak ostatnio wszędzie widzę tą książkę i po prostu ją kupiłam. I po prostu jest ona o dziewczynie, która śpiewa, no jest śpiewaczką operową, chyba się zakochała w Rossinim. W sumie jestem ciekawa, czy to jest na faktach. Muszę to sprawdzić. Raczej nie sądzę, ale upewnię się. No i po prostu ta książka przedstawia ten taki świat operowy, jak to wygląda za kulisami, takie stereotypy, w których troszkę jest prawdy może. Takie stereotypy o operze właśnie, nienawiść taka w stosunku do konkurencji na scenie. Wiadomo, to wszystko no, jest na scenie, ale się zastanawiam, czy na przykład nie przesadzą w tej książce i to będzie tylko tak przedstawione, bo to też tak nie wygląda, wiadomo, takie rzeczy się zdarzają, ale to nie jest tak, że po prostu wszyscy się nienawidzą i każdy po prostu walczy o główną rolę, bo nie, bo tak nie jest po prostu. Także jestem ciekawa, jak to tutaj zostanie przedstawione i po prostu, czy to będzie dobra książka. Jak ta książka będzie fajna, to na pewno się trochę więcej o niej wypowiem, tym bardziej, że akurat no, będę mogła porównać ten świat faktycznie, jak wygląda z tym opisanym w książce. Dlatego też wydaje mi się, że szybko się za nią zabiorę. Kolejna książka, którą sobie wybrałam na czerwiec do czytania, to Najgłośniej krzyczy serce. I w sumie ja chyba już mówiłam, że ją przeczytam w moim poprzednim TBR-ze, który nie wiem kiedy był, chyba był na kwiecień. Na kwiecień albo na maj, już nawet nie pamiętam, ale w każdym razie nie czytałam tej książki, nawet jej nie ruszyłam, bo nie miałam czasu, nie miałam ochoty. Dlatego teraz przyszedł na nią czas, pewnie się za nią w końcu zabiorę. No to jest, wydaje mi się, że no po prostu taki młodzieżowy romans. Ale słyszałam, że to jest dobry młodzieżowy romans, więc jakby okej, przeczytam i zobaczę, wypowiem się wtedy. Bo więcej o fabule w sumie nic nie wiem, to była tak spontanicznie kupiona książka. I ostatnia książka, którą sobie wybrałam na czerwiec, której jeszcze nie kupiłam, to Serce Trolla, czyli drugi tom chyba.
Ale tak na 99% tak. Drugi tom Elfów Ziemi i Powietrza. Tutaj właśnie przeczytałam Złą Królową ostatnio i fajnie, chociaż moim zdaniem stać Holly Black na więcej, ale w sumie jestem ciekawa, jak to się rozwinie, bo ta końcówka pierwszego tomu mnie trochę zachęciła, bo na początku miałam takie nie wiem, czy chcę to czytać dalej, ale w sumie później już mi się spodobało bardziej, akcja się rozwinęła i wydaje mi się, że w tym drugim tomie może być naprawdę lepiej. I więcej się może dziać, wszystko się teraz zrobiło bardziej skomplikowane. Także muszę jeszcze tą książkę kupić i ją przeczytać. No i to już wszystkie książki, które chcę przeczytać w czerwcu. Może ich będzie więcej, chociaż wolę się nie nastawiać, bo później czasem nie wychodzi. <laughs> No i to tyle w dzisiejszym filmiku. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama, link do niego w opisie. Zapraszam Was do lajkowania moich filmików i subskrybowania mojego kanału. I widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!